W studiu po krótkiej przerwie z powodów no usterek technicznych. No i zapraszamy naszego przedostatniego zawodnika, bo jeszcze w międzyczasie się okazało, że nie wybraliśmy jeszcze kogoś, a mianowicie tego kogoś tutaj pod koszem. Jest to zawodnik, który nie podał, jak się nazywa.
Adam Leszczyński.
Ja bym go pokazał, nie? Tego tutaj, bo on też bierze udział. No przepraszam, no ale na kamerzystę już nam nie starczyło i po prostu no taki jest, jaki jest. No i duży! 3, 2, 1, start! Już zapisać 0, czy zaraz? 3! Zapisać ci 0 już?
Pójdź to, dzieci tam.
Ej, zejdźcie z tego kosza.
Ej, chłopaki, konkurs trwa, trudno.
Ale co się stało? Wydaje mi się, że jakiś młody dostał, ale nie widziałem. Przepraszam. Duży ty, tam się taśma kończy, a ty i tak nic nie trafiasz. Może zapiszemy ci 0, już będzie po fakcie. Aj, nie, ty, ej, ty człowieku, tylko na tak.
I jego tylko no.
No, ostatnia seria, skup się, może wygrasz. Teraz wejdzie.
Zaszczytne 0 punktów.
Oj.
Jednak jestem gorszy.
Duży! Teraz się skup, bo twój wynik jest przerażający i po prostu normalnie trudno go wyliczyć. Lecz wyniósł 0.
Gratulacje.
Dziękuję, dziękuję.
Zdarza się,
Przed nami kolejny zawodnik, proszę Kuba o ostatnią piłę.
ale wróćmy do naszego konkursu. Tu się zgłosił ktoś, może się nam przedstaw.
Leszczu.
Leszczu, no Leszczu, no.
Ryś? Ryż?
Tobie też już pisać 0 czy zaraz?
Nie, nie.
Zaraz. Dobrze. Wracamy do studia. Ty, co ten Leszczu tam robi? No Leszczu, dawaj Leszcza! 3, start, go!
Jest jeden. Nie ma. Kurwa.
Podajcie tą piłkę!
Żaku, podaj im!
Podaj. No, ładuj!
Piłki zbierajcie, ej!
O, człowieku!
Podajcie, duży podaj. Uwaga na głowę.
Dwa! Duży! Trafił drugiego! Trzeciego! Teraz też na końcu. Na końcu trafił. Nie.
Ostatni, uwaga!
Ej, kolorowo! Za jeden punkt jest. No i kolejny fenomenalny wynik nowego zawodnika. Choć lepszy od poprzedniego, dużego, który miał wynik 0. Jest to wynik 3 punkty. Zapraszamy na krótką przerwę, a potem dogrywka między kulą operatorem i Żakiem, który zbiera piłki.
Zapauzuj to. Nie zapauzowałeś?
Ten pojedynek będzie?